Siemano widzowie, w dzisiejszym 6768 w
Zboczony to jesteś ty! Dobra, siemano widzowie, walić, walić go, on grać nie umie.
Pogo.
Znaczy co?
No, gdzie ja graliśmy i zapomniałem, mi nawet nie przypomniał.
No ta, bo... No... Chyba ty.
Ej!
Na którym jesteś?
Nie, nie powiem.
Ja też nie. Ale ja na pewno jestem dalej.
No wow, jakbym tego nie widział. Za 5, bo se kupiłem.
Ja za tysiaka. Mhm. Spoko.
A ja mam za więcej niż ty. Więcej skaczę wyżej. Widzowie, to sobie kupimy potem, wiecie, o to i jeszcze o to. To sobie później kupimy. O, i jeszcze to.